Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi, po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca twojego, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wskoczył pomiędzy nas i powiedział ci, że dobrze by było, gdybyś był bogaty, wystarczająco bogaty, wystarczająco mądry, inteligentny. Dobrze byłoby, gdybyś był silny, przedsiębiorczy. Dobrze byłoby, gdybyś był cwany, na cztery łapy kuty. Dobrze jest, żebyś była piękna i podobała się.
Musisz taki być, bo inaczej ten świat, zły świat, ciebie zniszczy. Bo zobacz, przecież ludzie tak naprawdę są źli. Oni cię skrzywdzą. Oni cię nie kochają. Wykorzystają, kiedy tylko będziesz słaba. Jak będziesz bogata, będziesz mieć przyjaciół. Jak będziesz zdolny, inteligentny, będą chcieć być blisko ciebie. On ciągle wskakuje, bracia i siostry, pomiędzy nas. Ciągle zatruwa serce człowieka i mówi mu, ten drugi, ta druga jest zła. Broń się. Bój się. Lękaj się człowieka. Lękaj się. Na początku Wielkiego Postu Kościół modli się tak. Prosimy Boże, aby nasze wyrzeczenia umocniły nas do walki ze złym duchem. O to tu chodzi w Wielkim Poście. To nie jest poszczenie dla cierpienia. To nie jest modlitwa, żeby się więcej modlić, jakoś gorliwie, jakoś piękniej, żeby nie palić papierosów. Tu nie chodzi o to, żeby być dobrym człowiekiem. Ale chodzi o to w Wielkim Poście, żebyś zobaczyła, żebyś zobaczył, ile twoje serce wypiło tej trucizny, którą, wierz mi, każdego dnia on ci sączy. I mówi, ludzie są źli, trzeba się bać. I dzisiaj robi to bardzo sprytnie. Stawia ci przed oczy takie czyny ludzi, że nawet nie musi cię już nauczać. Ty to widzisz, czujesz namacalnie. Wpuszcza w serca nasze strach, każe się zabezpieczać na tysiące sposobów. Każe się bronić przed drugim człowiekiem. Straszy nas i wtedy stajemy się agresywni i ranimy drugich ludzi. A jak zranię drugiego człowieka, to już ten drugi słyszy znowu tą samą nieprawdziwą Ewangelię. Znowu mu szatan wykorzystuje. Mówi, zobacz, on cię zranił. Zobacz, on nazwał cię tak i tak. Zobacz, on cię porzucił, on cię zostawił. Zobacz, nie zwróciła na ciebie uwagi. Zobacz, on cię okradł. Bóg się o ciebie nie zatroszczy. Musisz się zatroszczyć o siebie sam.
Wielki Post jest po to, żeby zobaczyć, żeby obnażyć jego kłamstwa, żeby zobaczyć źródło lęku w twoim sercu. Po to jest Wielki Post. Żeby słuchać Słowa Bożego, które przychodzi, żeby obnażyć kłamstwa. Żeby ciebie, człowieku zalękniony, wyrwać z tego. Daje nam Bóg kilka rzeczy, aby się to mogło wydarzyć. Po pierwsze, daje ci Słowo Boże. W jego świetle będziesz mógł się przejrzeć. Przyjmuj to słowo tak, jak ono przychodzi w Wielkim Poście. Z całą ostrością, nie zagłaskuj. Jeżeli zobaczysz, że trudno ci kochać, przyznaj to. Bo ci trudno kochać, bo on cię tak wytresował, zły duch. Tak nas tresuje, abyśmy się mścili. I potrzebujemy Słowa Bożego, żeby zobaczyć, na jakim sznurku ja chodzę, na jakiej smyczy mnie ciąga, jak ciągle każe mi się bronić. Potrzebujemy takiego narzędzia jak jałmużna. Potrzebujemy rozdawać pieniądze, dać kasę i się zastanawiać, czy mi do jutra starczy. Po co? Żeby zwyciężyć strach. Żeby Bóg mógł nam pokazać, zobacz, twoje życie nie zależy od pieniądza. Twoje życie, dobro twoich dzieci nie zależy od tego, czy masz pieniądze, czy nie. Nie zależy od tego. Zależy ode mnie. Bo diabeł, zły duch ci wkłada do głowy coś takiego, musisz mieć kasę, bo inaczej zginiesz jutro. Bo za co kupisz? Bo za co, jak utrzymasz ten swój cudowny styl życia, który do tej pory pędziłeś? Jak utrzymasz tą obfitość? Diabeł nas <clears throat> tak szkoli. Musisz mieć pewnego rodzaju sukces. Muszą cię chwalić. Musisz być piękna. No bo jak utrzymasz inaczej ten sukces? A więc musisz zniszczyć w jakiś sposób, podgryzać te piękniejsze, które są wokół ciebie. Musisz je trochę, trochę zlikwidować. Bo jak to zrobisz?
Jałmużna jest po to, aby się uwalniać od tego kłamstwa tej bestii. Nie jest tylko po to, żeby pomagać, ale jest po to, żeby się uwolnić od pewnego kłamstwa. Żeby zobaczyć, Bóg ma moc się o mnie zatroszczyć. Od tego jest post, żeby zobaczyć, że ja nie muszę mieć wszystkiego, aby być szczęśliwy. Nie muszę być syty. Nie muszę mieć obfitości. Dzisiaj Europa szaleje, zwariowała, bo jest syta. Zobaczcie, że Bóg trochę sam nam podpowiada, na czym ten post będzie polegać. Ukraina dzisiaj bardzo mocno potrzebuje pomocy. I powoli już zaczynają dochodzić do nas informacje, że za tę pomoc zapłacimy. Będzie biedniej, będzie mniej obficie, będzie słabo. Ekonomika może dostać po tyłku, jak się to mówi. Bóg nam chce pokazać w ten sposób, gdzie jest twoje prawdziwe szczęście. Czepiłeś się bogato <clears throat> zastawionego stołu i myślisz, że to jest szczęście. Abym ja mógł rzeczywiście dawać jałmużnę, żebym mógł rzeczywiście pomagać, to musi mnie to uderzyć po portfelu. Jeżeli nie uderza, to tak, pomogłem. Ale moje serce się nie zmieniło. Mało tego, moje serce napełniło się pewnego rodzaju pychą, bo ja łaskawie coś dałem. Dzisiaj Bóg sam pokazuje, na czym ten post ma polegać. Dzisiaj wielu ludzi, naszych braci Ukraińców, będzie potrzebowało długofalowej pomocy, nie tu i teraz. Nie wystarczy raz. Długofalowej, ciągłej. Nie wiadomo jeszcze jak długo. Od niektórych z nas być może Bóg poprosi, abyśmy trochę zmienili swój styl życia, przyjmując kogoś do domu, dzieląc się czymś więcej niż tylko 100 zł. Dzieląc się czymś więcej.
Prawdziwa jałmużna, ona musi dotknąć twojego serca. Prawdziwa jałmużna ma ci pokazać, że to Bóg się troszczy o twoje życie. Prawdziwa modlitwa, wiesz, kiedy jest prawdziwa modlitwa? Nie wtedy, kiedy odmawiasz różaniec, tak po prostu, tak jak już znasz. Ale kiedy czujesz to fizycznie. Kiedy wydrapiesz paznokciami dziurę w ławce. Wtedy, kiedy po prostu twoje serce rozmawia z Bogiem. Twoje serce staje w totalnej prawdziwości przed Bogiem. Wtedy, kiedy Mu opowiadasz o tym, co w sercu tam masz na dnie. Kiedy krzyczysz i wołasz. Kiedy pytasz Boga, ja nie rozumiem, powiedz mi, dlaczego to się dzieje. Powiedz mi, jak mam to zmienić. Kiedy powiesz, Boże, ja Ci w zasadzie dzisiaj nie ufam. Wtedy jest prawdziwa modlitwa. Kiedy wejdziesz do swojej izdebki i zamkniesz drzwi. Wtedy, kiedy wylejesz całe twoje serce. Kiedy mówisz, ja Ci nie ufam, bo się boję. To jest ten moment, w którym On Ci pokazuje złego ducha, który mówi mu precz. To jest modlitwa. Te rzeczy Bóg chce Ci dać. Chce Ci Bóg dać wspólnotę Kościoła w tym Wielkim Poście. Chce Ci postawić ludzi takich jak Ty, obok Ciebie, którzy będą czasami trudni, będą wymagający, a po to będą trudni, żeby obnażyć bożki, które nosisz w sercu. Ich wady będą obnażać te wszystkie bożki, te wszystkie smycze, na których ciebie zły duch trzyma i każe ci tańczyć jak małpce w cyrku. Po to ci Bóg ześle takich ludzi. Ześle ci ludzi, przez których poznasz, że jesteś kochany. Taki, jaki jesteś. Taki żuczek, trochę nieboraczek, trochę kombinator, trochę jakiś. Bóg ci ześle takich ludzi, abyś zobaczył, że jesteś kochany, że możesz być taki przyjęty. Jako grzesznik. Że nie musisz być święty, żeby trafić do nieba. Nie musisz być idealny, żeby do nieba trafić. Nie musisz wypełniać wszystkich przykazań, żeby do nieba trafić. Musisz tylko wołać do Niego. Przyjąć Jego miłość, która chce przyjść za darmo.
Zły duch nas trzyma na różne sposoby w niewoli. Mówi: zarabiaj, miej dobry samochód i tak dalej. Te tysiące bożków. Dlatego Kościół już na samym początku daje ci znak popiołu. Popiół się bierze z czego? Z tego, co jest spalone, zniszczone, strawione przez ogień. W tradycji Kościoła ten popiół, którym dzisiaj ludzie są posypywani, bierze się z palm. Palma jako znak zwycięstwa, sukcesu. Kościół próbuje powiedzieć, te wszystkie twoje sukcesy, one się prędzej czy później obrócą w popiół. Będą strawione. Nic tego <clears throat> nic nie uchroni. Twoje zdrowie, twoja uroda, wszystko co masz, wszystko to zostanie zabrane. Dlatego nie musisz się tego trzymać. Dlatego nie pozwól, żeby szatan cię trzymał w strachu i lęku. Przestał. Kościół już mówi, i tak, i tak to stracisz. Dlaczego więc pozwalasz się szantażować? I tak stracisz wszystko. Nie pozwalaj się szantażować. Nie sprzedawaj miłości za takie ochłapy. Nie sprzedawaj twojej godności za takie ochłapy. Nie sprzedawaj twojej wielkości, powiadam, twojej wielkości, za takie ochłapy. Wielki Post jest po to, żebyś zobaczył, jaka jest twoja wielkość. Że być człowiekiem to jest wielkość. Nie być bogatym, ani zdolnym. Że te pochwały, które słyszysz, nie świadczą o twojej wielkości. Że to, co ludzie mówią, że to wcale nie znaczy o twojej wielkości, ani o małości. To, że ktoś ma jakieś zdanie na twój temat, to nic nie znaczy. Znaczy tyle, ile ten proch. Tyle znaczą nasze słowa. A czasami robimy wiele rzeczy, żeby ludzie o nas dobrze, ładnie mówili. I cierpimy w ten sposób. I człowiek jest niewolnikiem i tańczy, jak mu diabeł gra.
Po to jest ten post. Po to jest ten popiół, żeby to zobaczyć. I oto się będzie toczyła teraz walka przez 40 dni. Diabeł spróbuje ci zatwardzić serce. Spróbuje zrobić wszystko, żebyś nie zobaczył tych wszystkich kłamstw. Nawrzuca ci tysiące sposobów. Będzie się ukrywał, wił jak piskorz. Jedno sobie tylko zrób postanowienie wielkopostne. Tylko jedno. Nie musi być innych. Codziennie proś Boga o twoje nawrócenie. Co mam na myśli nawrócenie? O to, żeby ci pokazał prawdę o tobie. Tylko tyle proś. Wystarczy. Jeżeli zobaczysz prawdę o tobie, zwyciężyłeś. Jeżeli uznasz prawdę o sobie samym, niebo się nad tobą otwarło. Idziesz do nieba. Nie potrzebuje Bóg niczego więcej, jak prawdy o sobie samym. <clears throat> Dlatego diabeł spróbuje ją ukryć. Powie ci, to już słyszałeś. To już wiesz. Ten fragment Ewangelii znasz na pamięć. Rok temu był Wielki Post i się nie udało. <clears throat> Moja żona nadal jest hetera. Mój dziadek nadal jest wredny. A ja w zasadzie nic nie potrafię zmienić. A w ogóle teraz idzie wojna, będą ważniejsze rzeczy. Boże kochany. Trzeba się zabezpieczać. W ten sposób będzie kłamał, żeby się niebo nad tobą zamknęło. Zachęcam cię, bracie i siostro, abyś już dzisiaj rozpoczął tę modlitwę. Na kolanach. Żebraj Boga codziennie, proś Go o nawrócenie. Powiem wam osobiście szczerze, najpiękniejszy mój Wielki Post w życiu. Wtedy, kiedy miałem tylko jedno postanowienie. Codziennie prosiłem o nawrócenie. Codziennie. I tylko tyle. I Bóg wówczas przemawiał do mnie w sposób najmocniejszy. Bo to w zasadzie Wielki Post jest po to, żeby zobaczyć, doświadczyć, że wszystko od Niego zależy.